Te historie zdarzyły się naprawdę. Na twojej ulicy, na dzielni, w twoim mieście. Ich uczestnikami są ludzie z sąsiedztwa. Przemykają obok, gdy idziesz do pracy, pędzisz na siłkę albo na spacer z dzieckiem. Z pozoru banalni i szarzy. Nie wyglądają na gwiazdy podcastu. Ale jakimś trafem trafili do naszej kroniki. Kryminalnej kroniki Śląska i Zagłębia. Zapytasz, dlaczego? Odpowiedź jest prosta, bo pewnego dnia ruszyli w tango. W kryminal tango. Był grudniowy, mglisty poranek. Na posterunek policji w Wodzisławiu Śląskim zgłosiła się mieszkanka miasta, która poinformowała mundurowych o kradzieży wózka inwalidzkiego. Z tego wózka korzystał jej 17-letni syn. Wózek skradziono z klatki schodowej bloku przy ulicy Powstańców. Przedmiot kradzieży zaintrygował policjantów. Nieczęsto się zdarza, żeby kradziono wózki inwalidzkie. Zaczęli łączyć kropki i przypomnieli sobie zdarzenie sprzed kilkudziesięciu godzin. Trochę ponad dobę wcześniej pomogli młodej kobiecie siedzącej na niemal identycznym do opisanego wózka przemieścić się do ogrzewalni dla bezdomnych. Policjanci wrócili w to miejsce i trafili na stojący z tyłu budynku pojazd. Jego użytkowniczki jednak nie było na miejscu. Jej odnalezienie stanowiło kwestię czasu. Jak się okazało, młoda kobieta ukradła wózek, bo jak przyznała, bolały ją nogi i uznała, że łatwiej jej będzie się przemieszczać na kołach. Kryminal tango na kołach zakończyło się prokuratorskim zarzutem. Zimowa przejażdżka może ją kosztować ponad 7 lat odsiadki. Dlaczego tak dużo? Pani była wcześniej karana za podobny wyskok. Teraz to była jej recydywa.